Dni Nysy zbliżają się wielkimi krokami. Podczas święta naszego miasta zaśpiewają wielkie gwiazdy Demono i Agnieszka Chylińska. Zanim jednak pojawią się na scenie, widownię rozgrzeją lokalni artyści. W tym roku formuła Dni Nysy przewiduje, że będą oni wykonywali covery przebojów zaproszonych gwiazd. Kto będzie supportem Demono, a kto przed Chylińską? O tym w naszej relacji.
Być supportem przed gwiazdą to marzenie wielu solistów i zespołów. Nawet najwięksi sceny muzycznej, jak chociażby Nirvana czy Iron Maiden, zaczynali swoje kariery właśnie od występów rozgrzewających publikę przed największą gwiazdą imprezy. Podczas Dni Nysy szansę zaprezentowania swoich umiejętności będą mieć zespół Piranie i podopieczni Dariusza Orłowskiego z Nyskiego Studia Piosenki. Ci pierwsi będą supportem przed zespołem Demono.
Dla nas to jest no, wielka radość, że to właśnie nas docenili, nas wybrali, żebyś to, żebyśmy to my występowali przed Demono.
Zespół Demono występuje na polskiej scenie muzycznej od ponad trzydziestu lat. W tym czasie kapela dorobiła się wielu przebojów. Podopieczni Romana Gila z zespołu Piranie wzięli na tapetę piosenki
Kochać inaczej i Statki na niebie.
Młodzi adepci śpiewu już nie mogą doczekać się występu. Istniejący od trzech lat zespół Piranie czuje się w klimacie Demono jak ryba w wodzie.
To jest nasz styl muzyki, taki właśnie...
Rockowo, bluesowy. Na początku była trema, jak były pierwsze występy, ale teraz już się oswoiliśmy raczej.
Teraz już nie tak bardzo, bo no, chcemy wyjść, jak najlepiej się zaprezentować, ale to jest zabawa.
Zabawa, ale też ciężka praca, co udowadniają kolejni nasi rozmówcy, Weronika i Szymon z Nyskiego Studia Piosenki, którzy dopracowują każdy szczegół swojego przyszłotygodniowego wykonania. A zadanie mają niełatwe, bo wystąpią przed bodaj najbardziej drapieżną, żywiołową i charyzmatyczną polską wokalistką Agnieszką Chylińską.
Dowiedziałam się o tym w tym tygodniu. Pan Orłowski do mnie zadzwonił i zaproponował mi, żebym zaśpiewała na koncercie pani Agnieszki Chylińskiej. Oczywiście byłam mile zaskoczona i, i przyjęłam tę propozycję i bardzo się cieszę.
Weronika wybrała utwór Winna, mocny, rockowy i drapieżny.
Z panem Orłowskim szukaliśmy właśnie piosenki, yy, która będzie odzwierciedlać mój temperament i no, natrafiłyśmy na tą i bardzo, bardzo mi się ona spodobała. Na co dzień śpiewałam piosenki yy, typu poezji śpiewanej yy, albo Emeli Sandé, yy, Katy Perry, yy, a tutaj taka niespodzianka, chcę siebie pokazać w nowej odsłonie właśnie i serdecznie wszystkich zapraszam na Dni Nysy yy, i pokażę, na co mnie stać.
A stać Weronikę na wiele, o czym świadczy próbka jej możliwości zaprezentowana przed naszą kamerą. Zresztą oceńcie Państwo sami.
Bo kiedy tylko stajesz się zbyt ludzka, niż byś tego chciał, wtedy oto Widzisz, że jesteś tak jak ja, nie jest źle. Ja jestem winna, dobrze jest. Zawsze będziesz winna.
Niełatwe zadanie czeka też Szymona Butora, kolejnego supportera Agnieszki Chylińskiej. Męski wokal mierzący się z numerem byłej wokalistki O N A to nie lada wyzwanie.
Są takie obawy, gdzieś tam przy, przeplata się taka myśl, że może jednak nie podołam temu wyzwaniu, zasaportować takiego kogoś. No i może być trochę cienko, ale myślę, że dużo pracy, wiara w to, co robię i że myśl, myślę, że to wyjdzie właśnie inaczej, ale wyjdzie to po mojemu i będzie się podobać, prawda? Myślę, że o to chodzi tutaj.
Szymon zaśpiewa piosenkę Kiedy przyjdziesz do mnie, nieco mniej znany utwór Agnieszki Chylińskiej.
Nie chciałem supportować właśnie czegoś, co, co wszyscy znają, co, co tam wszyscy wiedzą, jak leci.
Duże zmiany w aranżacji były w stosunku do oryginału, bo to jednak jest śpiewa kobieta.
Yy, tak, trochę było tych zmian, jest tu trochę nazmieniane. Yy, ja mam też troszeczkę inny głos, wiadomo, nie jest on taki potężny miejscami yy, i trzeba było niektóre rzeczy pozmieniać, prawda? No i wiadomo, w tekście trzeba było zmienić z osoby żeńską na osobę męską.
Spotkać się to cud. Pytam tylko, czy chciał tego Bóg. Ale co mi tam, ja pragnę cię, lecz zgubiła miłość się, zgubiła się.
Dni Nysy rozpoczynają się już w przyszły piątek i potrwają trzy dni. Demono wystąpi w sobotę dwudziestego trzeciego marca, zaś Agnieszka Chylińska zaśpiewa dzień później.